Cio.
Tylko taki
A, cicho, do Zenka dzwonię, cicho! Jest sygnał.
Wyrzuciłbyś, nie? Siedzi.
Halo?
E, dzień dobry, czy dodzwoniłem się do pana Zenka?
Tak?
E, ja mam pytanie, czy pierwszego maja będzie można z panem zdjęcia porobić, jak to będzie wyglądało? Już wiadomo mniej więcej?
Gdzie, gdzie?
E, w Ciechocinku, pierwszego maja, jak będzie pan grał koncert, czy będzie można z panem zdjęcia zrobić, czy będzie chwila takiego momentu?
A zob- zobaczymy, jak tam ten akurat pierwszego maja trzy koncerty gramy, to ale to może tam chwilkę znajdziemy czasu.
O Jezu, ja pozdrawiam.
Właśnie, bo ja tutaj e, załatwiłem...
Mama to już...
Mamuś, przepraszam, bo ja chwilę panu Zenkowi tak minutę chciałem zabrać, bo ja obecnie, proszę pana, mam kanał na YouTube, tam sto dziesięć tysięcy subskrypcji i moja mama słucha pana od małego, w sumie ile mama lat?
No. No, o, o, odkąd pan Zenek występuje?
dwadzieścia, nie wiem. Dokładnie. My codziennie pana słuchamy na YouTube e, po pięć hitów i chcielibyśmy po prostu z panem się przez chwilę spotkać, jakby dał radę, nie?
Kasę tyle miałam.
Nie ma problemu.
Nawet chociaż na minutę.
No, to fajnie, to dobrze, to dziękuję. Pozdrowi pan widzów z e, kanału DanielMagical, bym mógł prosić?
Proszę?
Czy mógłby pan pozdrowić widzów z kanału DanielMagical?
To po, po, pozdrowimy, jak będziemy tam w tym, yy, w Ciechocinku.
Dobrze, to dziękuję, to do zobaczenia.
Dziękuję, pozdrawiam.
Ja.
To on był! On był! Mamo, to on był!
Zapisz mój numer.
Słyszałeś takie... No, taką plątankę miał taką. Z Zenkiem rozmawialiśmy!
O kurde, zapisz ten numer.
Prawdziwy był.
Prawdziwy, jak Albańczyk, nie? Prawdziwy.
To był on.
To był Zenek.
To dostałem od widza, który miał z nim urodziny i wysłał mi filmik. To on był.
Dobra, zapisz go szybko.
Kurwa, ale mi ci tutaj